Turek.net.pl. Relacja.
Start głównego biegu 24. Ogólnopolskich Biegów Niepodległości organizowanych z okazji 95. rocznicy odzyskania niepodległości. Dostałam również informację przed chwileczką, że wśród uczestników biegu głównego jest senator Niewiarowski. I już mamy, wystartował bieg główny.
Uwaga, bo jeszcze jeden zawodnik idzie.
A my za chwilkę dowiemy się, kto zwyciężył w biegu głównym wśród kobiet. Już wiemy. Justyna Korytkowska, zwyciężczyni biegu głównego 24. Ogólnopolskich Biegów Niepodległości. Serdecznie gratulujemy. Drugie miejsce, możemy prosić o przedstawienie się.
Svetlana Olinik, Ukraina.
Swietlana Olinik z Ukrainy, tak? Gratulujemy. Dekoracja biegu głównego odbędzie się później. Trzecie miejsce.
Patrycja Talar, Poznań.
Patrycja Talar z Poznania. Serdecznie gratulujemy. Z Olimpii Poznań. Czwarte miejsce.
Natalia Nagirniak, Ukraina.
Natalia Nagirniak, Ukraina. I piąte.
Irina Sowa, Belarus.
Oldboyów niepełnosprawnych. I następny z panów.
I zapisanych mamy 106 panów.
Uczestników biegu głównego odbędzie się po zakończeniu wszystkich biegów, czyli w okolicach godziny 14:05. Wówczas nastąpi wręczenie nagród.
Paweł Olejnik. I z ósmym numerem Tomasz Osmulski, RKS Łódź.
Polskich Biegów Niepodległości. Natomiast uczestnicy otwartych mistrzostw miasta i biegu na łyżwach otrzymują na mecie, czyli na asfalcie, ponieważ tutaj się nie da jeździć. Ramię. Bardzo dziękujemy za taki gest patriotyczny.
Karteczki się
Organizatorami i współorganizatorami. Impreza nie odbyłaby się, gdyby oczywiście nie wszyscy sponsorzy, dzięki którym
No i pan senator Ireneusz Niewiarowski jest już na mecie. Gratulujemy. I następny zawodnik z flagą. Marcin Delucki, Turek.
Przygotowany, ugotowany i sponsorowany z okazji dzisiejszej imprezy.
A my na mecie mamy kolejnego uczestnika, który przebiegł cały dystans z flagą Polski w rękach. Serdecznie gratulujemy za takie gesty patriotyczne.
Moi drodzy, co was zmotywowało do tego, żeby dzisiaj wystartować w biegach niepodległości?
Oczywiście niepodległość. Kochamy nasze miasto, jesteśmy pro-społeczni i biegamy.
Szóstka z WF-u.
Powiem, ja już w Turku mam zaliczone wszystkie biegi, także trudno było mi dzisiaj nie pobiec, nie? Także biegam i będę biegał jeszcze dłużej.
Dobrze, a właściwie dlaczego biegacie?
Bo lubimy.
Bo ładną sylwetkę można mieć przez bieganie.
No ja kocham bieganie, uwielbiam startować. To jest super, super rzecz.
Wiem, że biegacie nie tylko w Turku, biegacie praktycznie całej Wielkopolsce Wschodniej. Jak się biegło tutaj?
Tutaj no troszeczkę krótki dystans. Tak, dystans 5 to jak się biega, to jest taki sprinterski. My biegamy z córką, bo to jest moja córka, biegamy przeważnie na 10 km i to jest nasz dystans. Ale tak to przyjemnie.
Niezbyt dobra organizacja. Biegliśmy i nagle na rolkach w nas zaczęli tam wjeżdżać.
No trasa jest fajna, byle tylko dłużej się odbywały te biegi, nie? Chociaż dłuższy by mógł być dystans, 10 km to było takie super by było, nie?
Czujecie się patriotami?
Tak.
Tak.
Jak najbardziej.
Tym bardziej, że biegliście w Turku. Dziękuję serdecznie.
Biegi dziecięco-młodzieżowe, czyli uczniów szkół podstawowych, rozpoczną się o godzinie 12.
Kultura, sport, informacje tylko na Turek.net.pl. Turek.net.pl. Twoje źródło informacji.